Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. But bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. But bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the
Hejo, hejo moi kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Witam się z Wami po raz drugi i szybkim krokiem przychodzę na prośbę jedną z Was, na prośbę Wicki Sonia K, czyli na prośbę Soni. Sonia prosiła mnie o to, żebym pokazała Wam swatche tej paletki z GOSH. Jest to 9 cieni, Shadow Collection i akurat ja mam tutaj matowe te cienie i jest to To Be Cool in Copenhagen, więc ja mam tą opcję. Tak się prezentują cienie, tutaj widzicie u samej góry. No i co? I pokażę Wam, jak wygląda ta paletka. Sonia chciała bliżej się zapoznać jakby właśnie z nią. Prezentuje się tak, paletka jak paletka, fajne wykonanie, naprawdę dość solidnie wykonana. Tu jest duże lusterko, cienie prezentują się tak. O, cienie są matowe, robię Wam swatche, zrobię Wam swatche na dłoni. No i jedziemy. Pierwszy z cieni to jest taki jasny, bardzo fajna jest pigmentacja. Pigmentacja jest genialna w tej paletce, to Wam mogę powiedzieć. Ten jasny, zobaczcie, jak jest widoczny. Jadę kolejny. Kolejny cień to jest taki podbrzoskwinkowy, jakby taki, no, taki jakby łososiowy, bym rzekła nawet. Zaraz Wam pokażę zresztą na zbliżeniu. To jest drugi cień. Trzeci cień, już Wam pokazuję, taki ciężko mi go określić, taki szary, ale jakby z delikatną domieszką jakby fioletu, nie wiem, tak bym go opisała. Potem znowu wyżej jedziemy, jest znowu taki siwy, teraz brąz. Tak jak będzie na dłoni, tak wygląda paletka. Naprawdę pigmentacja jest świetna, jest po prostu świetna. Ceny teraz dokładnie nie pamiętam, ale na pewno Wam mówiłam w haulu, więc będziecie na pewno wiedziały. Jak będziecie miały pytanie, to mnie pytajcie pod filmikiem w komentarzach. Oczywiście Wam to posprawdzam i gdzieś tam Wam dopiszę. Ten bardzo mi się podoba, taki siwy. Zaraz Wam pokazuję taki siwy wpadający trochę w niebieski. Kolejny jest taki przydymiony siwy. Fajny do zewnętrznego kącika oka. No i czarny. Czarny pewnie najmniej bezpieczny, raczej do ciemnej tutaj oprawy oczu. Tak się prezentuje, słuchajcie. Tak by się prezentowała ta paletka. Tak się prezentują wszystkie cienie.
O, widzicie? Tak wygląda pigmentacja tej paletki. Uważam, że jest naprawdę świetna. Pigmentacja jest świetna. Tak wygląda, kochana Soniu, tak wygląda pigmentacja tych cieni. Ja od siebie mogę powiedzieć, że polecam tą paletkę. Tam ich było chyba z 3 czy 4 rodzaje. Jedna jest Kopenhaga, druga jest Nowy Jork, trzecia chyba była tam Amsterdam, czy jakoś tak. Ta wydała mi się taka najbardziej. Ja chciałam też matowe, chciałam, bardzo mi zależało na matach. Także bardzo gorąco polecam. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał. Może był krótki, ale informacji tyle, ile potrzeba, by zakupić tą paletkę. Myślę, że jest wystarczająco. Ja ją polecam, jest godna uwagi, godna zakupienia. Chyba była to cena coś około 10 funtów też, mi się tak wydaje, ale naprawdę nie jestem teraz pewna, więc nie będę tu mówić na 100%. Tak ona wygląda, jest świetna na prezent, cienie są bardzo fajne, można wyczarować coś dziennego, można wyczarować coś wieczorowego, także dokładamy nawet czasami tylko jeden cień, jakiś swój pojedynczy, czy to fiolet, czy to zielony i przy użyciu tutaj reszty naprawdę wyczarujemy coś fajnego. Bardzo jest godna polecenia, ja ją serdecznie Wam z czystym sumieniem polecam. Chowam. Mam nadzieję, że Soniu wyciągnęłaś tutaj jakiekolwiek wnioski satysfakcjonujące. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. To był taki krótki swatch, po prostu pokaz tej właśnie paletki na życzenie jednej z Was. Także Sonia, pozdrawiam Cię bardzo gorąco, Was wszystkie również, ściskam Was bardzo mocno, żegnam się z Wami. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek zapytania, to proszę pod filmikiem w komentarzach. Trzymajcie się cieplutko, bajo!